To ty jesteś tą Morą, która tak bardzo się przysłużyła naszemu miastu.
Witam Cię, Mora, bardzo serdecznie. Ja jestem Gromczak i dzisiaj mam dla Ciebie opowieść o najnowszym modzie fabularnym z modpacka, czyli Knight Chronicle. Także weź sobie porządnego bucha bagiennego ziela i posłuchaj, czym jest nowa przygoda w Gothicu trzecim. Knight Chronicle to najnowszy dodatek fabularny dodany wraz z aktualizacją Mod Pack 1.3.2. Autorem dodatku jest Tup4n, jeden z rosyjskich moderów. Modyfikacja rozszerza przygodę Bezimiennego o nowe zadania związane z tajemniczym wędrownym rycerzem podróżującym po całym kontynencie. Jednakże zanim plugin stał się dodatkiem z fabułą, to we wcześniejszych wersjach Mod Pack występował pod inną nazwą Arcania Risen Model Pack i był wyłącznie tekstur packiem dodającym nowe przedmioty. A czym dokładnie Knight Chronicle jest teraz i jak prezentuje się na tle innych modów i ogólnie całego Gothica trzeciego? Knight Chronicle to nie tylko nowa przygoda, to również nowe tekstury, nowe przedmioty, nowi NPC i nowe potwory. Tak jak już wspomniałem, mod wcześniej był czymś zupełnie innym i dodawał wyłącznie nowe przedmioty z Arcanii i Risena. Teraz ma zupełnie zmienioną koncepcję. Niemniej wciąż sporo elementów z jego poprzednich wersji w grze pozostało, zaś inne stały się częścią na przykład Content Moda. Co więc jest zawarte w modzie? Zacznijmy od tych mniej istotnych rzeczy. Modyfikacja dodaje ponad 20 nowych pancerzy i hełmów, aczkolwiek większość z nich została zaczerpnięta z innych gier jak Elder Scrolls, Risen, Arcania itd. Nowe zbroje to oczywiście nie wszystko. Do dyspozycji będziemy mieli też aż 20 dodatkowych broni, nowe receptury i inne przedmioty. Ogólnie dużo tego wszystkiego, ale jeżeli mieliście już wcześniej styczność z modem Arcania Risen Model Pack, to większość z tych nowych przedmiotów powinniście już znać. Fajną nowością w tej modyfikacji jest nowa mechanika polegająca na możliwości otwierania i zamykania niektórych hełmów. Niby nic wielkiego, ale fajna ciekawostka. Oprócz nowych przedmiotów modyfikacja dodaje też 4 nowe warianty potworów, a wraz z nimi nowe unikalne trofea. Ponadto delikatnie zmieniła się też tekstura ognistego golema czy cieniostwora, także instalując inne paczki tekstur z modpacka, które zmieniają wygląd wspomnianych potworów, to i tak priorytet będzie miała modyfikacja Knight Chronicle i to te właśnie tekstury wtedy pojawią się w grze. Kolejna rzecz to nowe postacie niezależne w Myrtanie czy Warancie, nowy wygląd paladynów, a także nowe tekstury dla Korangara. Jeżeli chodzi o Angara, to tutaj nie ma zbyt wiele do powiedzenia, po prostu otrzymał on delikatnie zmieniony wygląd. Rycerze i paladyni to już inna rozmowa. Ich nowy wygląd najbardziej będzie się rzucał w oczy w Vengardzie, gdzie paladyni będący główną strażą Rhobara II noszą bardzo fajne, unikalne pancerze, jasno sugerujące, że są oni wojownikami Innosa. Co się tyczy nowych NPC-ów, to wszyscy są związani z nową ścieżką fabularną. Wśród tych nowych postaci będą zarówno te przyjaźnie nastawione do nas, jak również wrogo nastawione. A wśród tych wrogo nastawionych postaci pojawią się też unikalni przeciwnicy bezpośrednio związani z fabułą i naszymi wyborami w niej. Co jeszcze z takich mniej istotnych rzeczy, to warto wspomnieć, że modyfikacja została pierwotnie wydana z pełnym rosyjskim udźwiękowieniem, jednakże w polskiej wersji językowej wszystkie nowe dialogi są nieme lub w przypadku Bezimiennego, jeżeli wypowiada on kwestię, która już w grze wcześniej istniała, to wtedy ma on wklejony swój oryginalny głos, tą oryginalną wypowiedź, która już wcześniej normalnie się pojawia w grze. Dlaczego w polskiej wersji tak to wygląda? Dlaczego nie mamy tego pełnego rosyjskiego dubbingu? Tego niestety nie wiem. Albo twórcy celowo usunęli rosyjski dubbing dla polskiej wersji językowej gry, planując dodać w przyszłości powiedzmy głosy AI albo zrobić swój własny dubbing, albo gra po prostu nie jest w stanie odtworzyć dwóch plików językowych jednocześnie, czyli jeżeli dubbing jest zapisany w pliku, który jest bezpośrednio związany z oryginalnym rosyjskim dubbingiem, to gra być może nie będzie w stanie tego pliku wczytać, jeżeli będziemy grali po polsku. Jeżeli wiecie coś więcej na ten temat, chętnie swoją wiedzę poszerzę w tej kwestii. W każdym razie na ten moment, jeżeli chodzi o polską wersję moda, to nie ma dodanego żadnego dubbingu AI, dialogi pozostają nieme lub Bezimienny wypowiada kwestie, które oryginalnie w grze się wcześniej pojawiają. Tak czy inaczej, wszystko to, co wymieniłem do tej pory, to jedynie dodatki do tego, czym w ogóle jest mod Knight Chronicle. Głównym elementem modyfikacji jest nowy wątek fabularny związany z wcześniej wspomnianym wędrownym rycerzem. Zadania te nie są w żaden sposób bezpośrednio powiązane z główną fabułą z trójki, więc można je wykonywać w dowolnym momencie gry, niezależnie od naszych postępów. Co jednak jest ważne, ta nowa ścieżka questowa to nie są zwykłe generyczne zadania typu przynieś, podaj, pozamiataj. Niektóre zostały specjalnie oskryptowane, zaś inne bardzo fajnie wpasowują się w wydarzenia, jakie mają miejsce w danej okolicy, na przykład jedno z zadań jest związane z bandytami Ortegi. Zadania te może nie są najwyższych lotów, ale muszę powiedzieć, że są całkiem niezłe, jak na Gothica, nie wspominając o pozostałych modyfikacjach do trójki. Na przykład w porównaniu do takich zadań z moda LTM, to Knight Chronicle stoi co najmniej dwie, a może nawet trzy półki wyżej. Moim zdaniem oczywiście. Co dodatkowo wyróżnia Knight Chronicle, to możliwość ukończenia fabuły dodatku na dwa sposoby, dzięki czemu jesteśmy zachęcani, żeby przejść dodatek przynajmniej dwa razy. Ponadto te nowe questy czasem będą wymagały upłynięcia określonego czasu, zanim będzie można w nowym wątku przejść do dalszego jego etapu. Ale tak jak powiedziałem, nie oczekujcie jakiejś nadzwyczajnie ambitnej fabuły, wyborów czy konsekwencji rodem z Wiedźmina, bo to wciąż tylko Gothic, zaś same wybory podczas tej fabuły dodatku będą bardziej przypominały wybór pomiędzy ścieżką Beliara, Innosa czy Adanosa, niż coś, co miałoby jakiś ogromny wpływ na ukształtowanie całego przebiegu historii. A propos historii właśnie, to jak długa ona jest? Przejście samej fabuły Knight Chronicle powinno zająć coś około 2 godzin, co uważam za dość zadowalający wynik jak na modyfikację do Gothica trójki. Oczywiście finalny czas trwania rozgrywki będzie zależał od tego, w jaki sposób gracie, czy słuchacie bądź czytacie wszystkie dialogi, czy zaglądacie w każdy jeden kąt, czy po prostu brniecie szybko naprzód. A w jaki sposób można tą modyfikację rozpocząć? Czy trzeba spełniać jakieś konkretne wymagania, uzyskać jakiś konkretny postęp w grze? Nic nie trzeba wcześniej robić i fabułę Knight Chronicle można rozpocząć od razu po oswobodzeniu Ardei. Przygodę rozpoczniecie po rozmowie z tajemniczym rycerzem, którego po raz pierwszy będzie można spotkać przy wodospadzie w pobliżu gońców leśnych i druida stacjonujących blisko Montery. To ten wodospad, który jest naprzeciwko wioski Lago. Tam wystarczy pogadać z rycerzem, aczkolwiek z tej rozmowy niewiele wyniknie i na pierwszy rzut oka nie będzie wiadomo, co dalej zrobić, bo nie dostaniemy żadnych wskazówek, co dalej. W trakcie konwersacji z tym nowym NPC-em trzeba go wypytać o pancerz, o którym będzie on mówił. Następnie, po upływie kilku dni, a może nawet wystarczy jeden dzień, tak naprawdę tego nie sprawdzałem dokładnie, w każdym razie po upływie pewnego czasu rycerz przeniesie się do Cape Dun i tam właśnie otrzymacie od niego pierwsze oficjalne zadanie, które pojawi się w dzienniku zadań. Po wykonaniu tego questa czy dwóch, rycerz podczas dialogu da wam konkretne wskazówki, gdzie dalej będzie można go spotkać, w którym kierunku on się uda i w ten sposób rozpoczniecie całą ścieżkę fabularną modyfikacji Knight Chronicle. Co do samej modyfikacji i tego, jak ona wygląda na tle innych modów, to naprawdę nie jest źle, tak jak już mówiłem. Chociaż można się oczywiście przyczepić do paru elementów, szczególnie jeżeli chodzi o lore Gothica, bo tak jak nowe przedmioty i to wszystko, cała ta otoczka bardzo fajnie wygląda i tak dalej, to jednak mogą pojawić się rzeczy, które na pierwszy rzut oka przynajmniej nie za bardzo pasują do tego uniwersum. I takim przykładem są m.in. konie, które o ile mi wiadomo w tym uniwersum chyba nie występują, chociaż oczywiście mogę się w tej kwestii mylić, bo sam dokładnie jakoś nie czytałem wszystkich ksiąg, listów i wszelkich innych dostępnych informacji, które mieliśmy we wcześniejszych odsłonach Gothica, albo nawet w późniejszych odsłonach Gothica. Także tak naprawdę ja nie wiem, czy te konie w tym uniwersum występują, czy nie. Jeżeli nie, no to te konie właśnie nie do końca pasują pod względem lore do Gothica trzeciego, aczkolwiek pamiętajmy też, że jeżeli nie ma o koniach żadnej wzmianki, to one mogą występować, czyli mamy tutaj pewne pole do popisu i twórcy moda to pole wykorzystali w jakiś tam sposób. Tak czy siak, niezależnie czy te konie pasują, czy nie, to jest to duża nowość w grze i nawet jeżeli to tylko element kosmetyczny, z którym nie ma jakiejś żadnej bezpośredniej interakcji, to jednak niektórym graczom, tym bardziej wrażliwym na takie elementy, które do gry nie pasują, to może po prostu przeszkadzać. Poza tym, pod względami budowy fabuły, modyfikacja jakoś wcale nie różni się bardzo od takiego Pirate Dream czy innych dodatków fabularnych. Pojawia się więcej może oskryptowanych elementów, ale nie jest to nic nadzwyczajnego, co mogłoby jakoś mocno wpłynąć na wrażenia płynące z rozgrywki. Poziomem zadania też nie odbiegają jakoś szczególnie ani na plus, ani na minus. Po prostu są w porządku, bardzo przyjemnie się je ogrywa i co ważne, nie frustrują po jakimś czasie, w przeciwieństwie na przykład do zadań z modyfikacji LTM. W najgorszym razie można powiedzieć, że modyfikacja jest ok do ogrywania, chociaż ja pokuszę się o stwierdzenie, że to moim zdaniem jeden z lepszych projektów w Gothicu trzecim. Niemniej, jak już mówiłem, pod pewnymi względami związanymi z lore, czy nawet samą fabułą, Knight Chronicle delikatnie może odbiegać od tego, co kochamy w Gothicu. Krótko mówiąc, modyfikacja ma elementy, które są po prostu świetne, a są też takie, że poziom na przykład fabularny moda jest zbliżony powiedzmy do New Balance do Gothica drugiego, czyli jest w porządku, ale nie mamy styczności z jakąś wybitną fabułą, a nawet mogą pojawiać się miejscami kompletne bzdury. A czy modyfikacja jest dostępna jako osobny projekt, czy tylko można ją instalować poprzez instalację modpacka? Na ten moment, z tego co mi wiadomo, jest on dostępny wyłącznie w modpacku i nie wiem, czy da się go lub w przyszłości będzie się dało instalować jako osobny projekt. Niemniej, jeżeli nie interesuje Was reszta zawartości modpacka, to wystarczy, że wgracie wyłącznie ten plugin i też przecież możecie grać. Nie musicie instalować pozostałych elementów gry. Czy warto więc wgrywać Knight Chronicle? Jeżeli nie mieliście jeszcze okazji zagrać w tego moda, to zdecydowanie warto, bo po pierwsze to zawsze coś nowego w Gothicu trzecim, a po drugie pośród wszystkich modów fabularnych do trójki, ten z pewnością należy do tych lepszych niż gorszych. Plugin świetnie komponuje się razem z pozostałymi dodatkami jak Konsekwencje, Powrót Generała Lee, Content Mod i tak dalej. Zresztą był tworzony z myślą o graniu z tymi wszystkimi pluginami, także będzie to świetne uzupełnienie i rozszerzenie zawartości gry o nowe historie czy bardzo dobrze wyglądające przedmioty. Modyfikacja nie psuje gry ani pod względem balansu, ani pod względem immersji. Wszystkie nowe rzeczy, czy ci nowi przeciwnicy są odpowiednio dobrani pod względem poziomu i miejsca, w którym występują. Nie powinno być więc sytuacji, że zaczynając wcześniej te nowe zadania, przeciwnicy okażą się dla nas zbyt silni. To po prostu normalny poziom Gothica trzeciego bez żadnych hardkorowych wyzwań, ani nic z tych rzeczy. Oczywiście jak każdy plugin i ten mod nie przypadnie do gustu wszystkim. Ma swoje wady i zalety. Największymi plusami dodatku są bardzo dobrze wyglądające nowe przedmioty czy NPC oraz ta cała nowa przygoda. Wędrowny rycerz jest moim zdaniem ciekawie przedstawiony, a dodatkowym jego fajnym elementem jest to, że za każdym razem, kiedy zmienia on miejsce swojego pobytu, jego ubiór delikatnie się zmienia, dostosowując się do lokacji, w której go spotkamy. Z minusów moda to, o czym już wspomniałem wcześniej, niekoniecznie pasujące wszystkie elementy pod względami lore, jak na przykład konie, czy sama ta idea tego wędrownego rycerza. Dotychczas w większości modów, ani zresztą w samych głównych grach Gothica, takich postaci jak ten wędrowny rycerz, ani istot jak konie po prostu nie było. Ale to tak naprawdę nic w sumie nie znaczy, ani nie jest niczym, co by jakoś mocno odrzucało od gry, czy coś w tym stylu. Jeżeli chodzi o mnie, to ja serdecznie polecam przynajmniej raz ograć sobie Gothica trzeciego z modyfikacją Knight Chronicle. Myślę, że ta nowa przygoda wam się spodoba i da chociaż trochę więcej radości z gry. Ogromny szacunek dla Tup4n za zrobienie i udostępnienie modyfikacji Knight Chronicle oraz dla całego Team Sefaris za jej spolszczenie i dodanie do modpacka. Wszelkie prawa autorskie do moda należą do jego twórców. Dajcie znać, czy już ograliście dodatek Knight Chronicle i jakie są wasze opinie na jego temat. Czekam na wasze opinie i komentarze. Na koniec, Mora, będzie mi bardzo miło, jak ocenisz tą modyfikację i mój materiał, zostawiając pod nim łapkę w górę, jeżeli ci się podobało, lub w dół, jeżeli nie. Zachęcam cię też do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, a podobają ci się takie filmy. Niestety cały czas tylko niewielki procent stałych widzów subskrybuje mój kanał, także gorąco do tego zachęcam i ogromnie dziękuję za każdą aktywność na kanale i pod filmem. I to tyle na dziś, Mora. Mam nadzieję, że podobnie jak ja będziesz się dobrze bawić przy modyfikacji Knight Chronicle. No cóż, ja wracam do gorącego Warantu dalej szukać boskich artefaktów ku chwale Beliara. A tobie, Mora, życzę dobrej zabawy w Gothica trzeciego. Do następnego razu, cześć!
Porozmawiamy później, Mora. Nie daj się zabić.